Serwus, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Soulson, a to jest kolejny już trzeci odcinek z gry Battle Night Cyber Squad idle R P G. I dzisiaj, tak jak zapowiedziałem tydzień temu, otworzymy sobie kilkadziesiąt, kilkadziesiąt skrzynek, otworzymy sobie ponad trzydzieści Perfect Hire, otworzymy sobie około dwudziestu pięciu Senior Hire oraz otworzymy sobie około dwudziestu Basic Hire, czyli zrobimy sobie taki globalny case opening. No ja generalnie te wszystkie tutaj zatrudnienia, bo tak to nazwę, te skrzyneczki, zbierałem około miesiąca, więc myślę, że odcinek będzie ciekawy, a teraz was zapraszam do pytania. W tym tygodniu najciekawsze pytanie jest od Radosław Psikutas bez S i zapytał: idziem na piwo? Jo, idziem, tam gdzie zawsze pod monopolowym się widzim i, i, i chleim <laughs> do rana. <laughs> A jeżeli chcesz, aby to twoje pytanie pojawiło się w następnym odcinku, zadaj je w komentarzu, dodaj hashtag pytanie odcinka, no i jeżeli będzie tro-, trochę bardziej kreatywne niż idziem na piwo, <laughs> to pojawi się w kolejnym odcinku. A teraz zapraszam do case openingu już.
You have twenty-four hours to complete this assignment or donate a hundred dollars to A L S. Okay, here we go.
No i słuchajcie, zanim jeszcze przejdziemy do otwierania skrzynek, muszę wam powiedzieć, że Hyperspace w ogóle śmieszna sytuacja. Chciałem przejść sobie dalej, ale zabrakło mi e, punktu, żeby przejść, żeby cokolwiek otworzyć i jak widzicie nie mogę przejść dalej, bo mam zablokowane. Nie mogę również nic tutaj użyć, bo mam tylko jeden, e, jedyny action dice, czyli kostkę ruchu, więc no tak sobie utknąłem. A teraz słuchajcie, część główna, czyli B S Club. No i zaczniemy sobie może basicowo. Zaczniemy od jednego darmowego otworzenia. Słuchajcie, zobaczymy, co nam tutaj wypadnie. Generalnie, o, niebieska postać, zajebiście. Generalnie otwieram teraz, ponieważ tutaj jest Phoebe, Nymeria oraz ta typiara, ja nie wiem jak ona ma tutaj, jak ona się nazywa? Queen Bee Arae. I te postacie mi są generalnie potrzebne do mojego głównego komba. A jest teraz na nie większa szansa, dlatego teraz otwieram te per-, Perfect Hire. Ale zaczniemy sobie od basiców. Otworzymy dziesięć basiców, zobaczymy. No, generalnie basiki to same zielone idą na food, czyli będziemy je za chwilkę tutaj, słuchajcie, od razu przejdziemy zresztą w Grey Market i wszystkie te zielone postacie sprzedamy, bo one nam się do niczego nie przydają, zielone postacie. Więc sobie je posprzedajemy. Jeszcze tutaj mamy dwa otworzenia, więc otwórzmy. Jak widzicie, nic ciekawego generalnie. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to jest w ogóle szansa na niebieskie. E, tak, jest. Basic Hire ma szansę na zielone lub niebieskie. Jak widzicie, dwadzieścia pięć razy otworzone. Ani jednej niebieskiej postaci. Szkoda. Ale teraz przejdźmy do ważniejszych, czyli do Senior Hire, czyli do tych takich ważniejszych tutaj otworzenia. Do tych, tych, tych tutaj takich, w których jest większa szansa, bo mamy szansę aż jeden i pół procent na fioletową. No i czterdzieści na niebieską, więc tutaj więcej niebieskich i być może jakaś fioletowa, na to liczę.
Więc e, najpierw może otwórzmy sobie te cztery, które mamy, bo mamy dwadzieścia cztery, więc sobie otwórzmy cztery pojedynczo. Ok, niebieski, fajnie, hash. Z maszyn, ok, tutaj zielony, czyli nic ciekawego. Oj. Maszyny są ok. O, tutaj e, Marshall, on mi się bardzo przyda, bo muszę sobie Charlotte ulepszyć, a akurat e, z tej frakcji mam mało postaci, ale fajnie, zajebiście, że on wypadł, niebieski, no i zielony, czyli dwa zielone i dwa niebieskie, fajnie. A teraz, no już nie przedłużajmy, tylko otwórzmy, albo nie, wiecie co, żeby, żeby sobie tutaj jeszcze ładnie wyrównać, otwórzmy dwa mm, Perfect Hire, niebieski, szkoda, bo tutaj jest duża szansa na, na yy, fioletowy, nie fioletowy, fioletowy, tak, purple, fioletowy. Masz dziesięć procent plus zwiększona szansa na, na te trzy postacie, więc ma, liczę na to, że uda mi się coś tutaj uzbierać. Otwórzmy drugi raz, również niebieska, szkoda, szkoda. No tutaj w Perfect Hire celuję bardziej w niebie-, w, we fioletowe, w seniorach w niebieskie, więc sprawdźmy. Otwórzmy dziesięć może seniorów teraz, zobaczmy. Jest fioletowa, zajebiście. Lyse, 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 lyse z zielonych. Zajebiście. Ale fajnie. Co prawda mało, mało niebieskich, ale jest fioletowa, więc nadrabiam tą fioletową. Tutaj Lyse tutaj bardzo fajnie nadrobiła pozostałe fioletowe, w sensie zielone. Otwórzmy dziesięć kol. A nie mam miejsc. Aha, widzicie, nie mam miejsc. Ale dobra, to spoko. To możemy tutaj odebrać jeszcze jeden, jak to się mówi? Senior hire. Perfect hire. No i teraz sobie dokupmy jeszcze sloty, bo brakuje nam slotów generalnie, więc sobie kupmy dziesięć dodatkowych. No i otwórzmy kolejne dziesięć. No i tutaj bardzo słabo, nic ciekawego nam nie wypadło. Wypadł no, e, Pool, to Pool jest akurat ciekawy. On jest jednym z lepszych podobno postaci, ale ja nie czuję tej postaci. No i nie mamy, mamy jednego z hakerów, niestety nic z marszalów, szkoda, no bardzo słabe te, te, te pule nam poszły. No ale liczymy, liczę tutaj, słuchajcie, że Perfect Hire nam odbiją trochę. Dobra, teraz przejdźmy sobie w Grey Market i sprzedajmy wszystkie zielone, które mamy. No i co? No i zacznijmy tutaj najciekawszą e, naszą część, więc otwórzmy pierwsze dziesięć Perfect Hire. Jeden fioletowy, ok, Queen Bee, ok, spoko. Ale szkoda, że tylko jeden. Jest e, dodatkowo Charlotte z Marshallów, ok, jest e, Samuel z hakerów. Hakerów bardzo ciężko się zdobywa, więc to też jest spoko. Mamy dużo maszyn, mamy jednego Marshalla, mamy tutaj właśnie Hannę z Marshalli, to jest spoko, bo ona pójdzie od razu na e, wyewoluowanie kogoś innego, więc e, no, powiem wam, że nie jest, nie, nie jest zbyt dobrze z tymi Perfect Hire'ami. Myślałem, że będzie ciekawiej, ale, ale no słaby, słaby loot. Spróbujmy kolejny otworzyć. Może tym razem coś lepszego nam siądzie. I dostaliśmy Tai Chi Mastera Westerle, Westerleya, okej. Nie wiem dlaczego. Ej, strasznie słabo nam tutaj idzie ciągnięcie tych kart.
Bo dostajemy fioletowe postacie, ale bardzo mało ich, to po pierwsze, a po drugie są bardzo słabe. Nie dostaliśmy ani jednej Nymerii, ani jednej Phoebe, Phoebe, chyba tak też czy tak. Więc no słuchajcie, nie jestem dumny z tych Perfect Hire. Dostaliśmy Pula, Pool jest ok, całkiem. Hakerzy, ha, hakerzy zawsze na propsie, bo ich bardzo ciężko się zdobywa. No i Marshall jest tutaj Azao, też spoko, no oraz Tiger, więc sobie od razu w tym odcinku jeszcze zrobimy Charlotte na, na złoto. No ale spróbujmy otworzyć, słuchajcie, kolejne dziesięć i liczmy, że nam wypadnie chociaż jedna Nymeria, bo jeżeli nie wypadnie nam żadna Nymeria, no to będzie smutno. Otwórzmy, a nie, nie otworzymy, szkoda, dobra, ale to możemy sobie przejść, a nie, nie możemy sprzedać, dobra, to teraz przejdźmy w ulepszanie postaci. No i co? I słuchajcie, ulepszmy sobie, bo tutaj na Charlotte będziemy ulepszać, więc ulepszmy sobie tutaj najpierw, najpierw zróbmy sobie fioletową Hanę, więc szybciutko tutaj kliknijmy Hanę fioletową, możemy sobie ją od razu dodać. Tutaj tych dwóch ziomków możemy sobie dodać te trzy Hany i robimy Hanę. Super. I dzięki temu możemy wyewoluować Charlotte. To jest zajebiste, naprawdę spoko. Tutaj główny materiał tutaj po, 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 jak to się mówi? Kolejne, tak? E, no niestety musimy sobie tutaj naszego Tigera wymienić, więc od razu sobie go, słuchajcie, wymienimy, czyli użyjemy naszej Huracan, jak to się mówi? Klepsydry. Używamy i resetujemy naszego Tigera, który idzie jako food aktualnie na, dla Charlotte. A właśnie, tutaj możemy jeszcze otworzyć jeden fragment fioletowych, ale to za chwilę, bo nie mamy miejsca chyba, co? Chyba nie mamy miejsca. E, nie, mamy miejsce już, dobra, to otwórzmy. Otwórzmy sobie ten fragment, zobaczmy, jaka postać tutaj nam fiol... Nie, nie mamy miejsca, dobra, fuck this shit. Dobra, idziemy robić Charlotte, więc teraz Grey Market, Evolved, no i w Marshale oraz, e, słuchajcie, robimy sobie tutaj Charlotte, czyli nasz główny do foodu, poboczne, no i pozostałe fioletowe postacie i ewoluujemy, ewoluujemy tutaj naszą Charlotte na pomarańczowo, więc super, to jest ekstra sprawa, mamy już pomarańczową Charlotte. Co jeszcze? Hakerów? Hakerów na razie nie, kombinuj, nie kombinujmy. Pula. Pula bym również mógł tutaj, mógłbym się sobie pomyśleć nad, nad pulem. No ale, ale, ale. No musimy sobie tutaj zresztą wyewoluować trochę, bo za chwilkę nie będziemy mieli miejsca niestety. E, Możemy sobie Charlotte zrobić, więc od razu ją zrobimy. Charlotte jest o tyle fajnie, że będziemy ją za chwilkę mogli od razu wbić wtedy na mm, troszkę wyższy poziom. E, Więc to jest też zawsze spoko, jeżeli będziemy mieli Charlotte wyewoluowaną, bo będziemy mogli sobie zrobić na plus jeden, to jest naprawdę fajne. No i co, możemy sobie zrobić tutaj też e, jakąś typiarkę, więc sobie ją po prostu zróbmy, bo dlaczegóż by nie? Czy jakieś tutaj postacie nam się przydadzą? E, złoto włosy, no i, i co?
i Blondyn oraz tutaj, jak to się nazywa ta postać? No ta postać. Czyli tych postaramy się nie używać. Ewoluujemy te postacie. Ewoluujemy, możemy sobie wrz-, o nie, musimy je użyć. Dobra, to użyjmy te i te tutaj użyjmy. Czemu by nie? Ewoluujmy. No i powinno nam się troszkę miejsca zwolnić. Dzięki czemu możemy również tutaj, słuchajcie, kolejne dziesięć Perfect Hire użyć. Użyjmy ich i zobaczmy. Trzymajcie kciuki, Nymeria. Jest Nymeria, zajebiście! Jest! Słuchajcie, no, Nymeria mi jest potrzebna do mojego tego, do mojego głównego, e, do mojej głównej, jak to się mówi? E, line-upu. Nie wiem, jak to po, po, po polsku teraz powiedzieć, ale zajebiście, że wpadła. Od razu sobie ją e, ulepszymy i od razu ją wrzucimy. Szkoda, że tylko jedna. Liczyłem, że wypadną przynajmniej dwie z tych trzydziestu Perfect Hire, ale trudno się mówi, żyje się dalej. Jeszcze zostały nam dwa, więc użyjmy ostatnie dwa Perfect Hire. Jest Christiana, ej, zajebiście. Fioletowa typiara z e, hakerów. Mua, perfekcyjnie. No i ej, to naprawdę był fajny, to, to było dobre. I ostatni tutaj e, próba. Kolejna fioletowa. Kurwa, może my powinniśmy po, pojedynczo robić. Może to by było lepsze, co? Gdybyśmy robili pojedynczo. Może byśmy mieli lepsze luty, bo w ostatnie dwa, ostatnie dwa użycia, dwie, dwie fioletowe postacie to jest po prostu nie, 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 nierealne. To jest szok i niedowierzanie. Dobra, ale słuchajcie, to nie koniec otwierania, bo możemy sobie przejść jeszcze tutaj w events teraz. Eee, I zatrudniliśmy Nymerię, więc możemy sobie odebrać tutaj złote, w ogóle złote tutaj, jak to się mówi? Mm, no wiecie, o co chodzi. Eee, akcesoria i tak dalej, złote blueprinty. Czy coś jeszcze możemy odebrać? Chyba nie, co? Czy możemy coś z tego odebrać? Chyba nie. Chyba nie możemy. Czemu tu jest kropka dalej? Proszę włączyć tą kropkę. Proszę wyjść kropką. Dobra, jest. Ale możemy tutaj poodbierać te punkty, słuchajcie, które tutaj są aktualnie. Więc y, będziemy mieli jeszcze dziesięć senior hire i dwa perfect hire. Mamy Poebę tutaj zajebiście i mamy jedną fioletową postać. Więc spróbujmy użyć te postacie. Mamy jedną fioletową postać z właśnie tutaj Tamerów, więc użyjmy, zobaczmy. Queen Bee, ok, ona się przyda do mm, ewoluowania Poebe, o ile się nie mylę. No i mamy jeszcze jedną randomową fioletową postać, użyjmy również Charlotte, ok, super, super, fajnie, że Charlotte, bo będziemy mogli sobie ją zrobić na plus dwa niedługo. No i dwie Poebe, które sobie od razu też zrobimy, bo dlaczego by nie? Bo dlaczego by nie? Ok, słuchajcie, teraz jeszcze... <clears throat> Teraz jeszcze stąd nic nie zrobimy, ale możemy sobie tutaj odebrać, odebrać diamenty, miał być tylko opening, więc już, już spokojnie, już przechodzę do openingu. Bez klap, no i otwieramy dziesięć senior hire. Może jeszcze jakiś nam tutaj fioletowy wpadnie? No niestety nie, ale mamy Dryfeusa. Dryfeus podobno dobry jest. Sprawdzimy to może kiedyś, ale nie teraz. No i jeszcze zostały nam dwa perfect hire, więc sobie użyjmy pojedynczo. Mm, brakuje nam slotów, dobra, kupmy jeszcze to, bo sloty i tak mi się prędzej czy później przydadzą. No i zaczynajmy, kupmy tutaj jedną postać. Jeżeli wypadną teraz dwie fioletowe, to <laughs> usuwam grę. Nie wypadły, na szczęście, bo ta gra mi się podoba. No i ostatni tutaj perfect hire, czy coś fioletowego? Nie, tylko niebieskie, szkoda.
Szkoda, ale jest wszystko w porządku, jakoś, jakoś poszło. Nie jest najgorzej, słuchajcie. Nie jest najgorzej. Możemy tutaj bardzo dużo postaci teraz wyewoluować, więc to jest naprawdę spoko. Możemy sobie Azao zrobić, możemy sobie tutaj... E, Hebe nie możemy? Dlaczego? Aha, brakuje nam jednej. Spoko. E, co tutaj da-, dalej możemy? Tutaj możemy sobie zrobić Assassina, tutaj możemy sobie Dryfeusa zrobić, to jest w ogóle fajne, fajne, fajne. Możemy go od razu tutaj ewoluować również, bo no to jest naprawdę fajna postać podobno. Więc chętnie bym ją wrzucił i przetestował. Więc ewoluujmy sobie tutaj Dryfeusa na fioletową. W hakerach możemy kolejną postać. Ja, ja chciałem w ogóle tego Baemona oraz y, Sejunga, ale żadna postać mi nie wypadła. Muszę sobie blondyna oszczędzać, których no nie mamy, bo chyba złożyłem. <laughs> Spoko. No tutaj nie będziemy wrzucać już nikogo, bo nie mamy aż tyle postaci, żeby tutaj wrzucić na food. No i tutaj również nie będziemy kombinować. Tutaj będę chciał Rafaela, bo nie byłem do niego przekonany, ale jest naprawdę dobrą postacią. No i tutaj będę tutaj to właśnie Charlotte ulepszał. Więc no to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Ja sobie tutaj jeszcze, czy mogę... Czy, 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 czy ja mogę ten, czy ja mogę ulepszyć sobie w ogóle tego, przebudzić ym, Charlotte już na przykład? Mogę sobie przebudzić Charlotte? Nie mogę, bo mi brakuje dwóch postaci z marszali fioletowych. No a poza tym mam wszystko, więc fajnie, ja sobie tutaj team ogarnę na spokojnie po odcinku. A teraz wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że był ciekawy dla was ten opening. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam w środę do Mobile Legends już o godzinie piętnastej. I do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.